Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Wojtczak. Jestem psychologiem biznesu, pedagogiem, terapeutą, a także i mediatorem sądowym. I współpracuję z firmą Lauren Peso od dobrych kilku lat. Zapraszam Was serdecznie na warsztaty ze mną związane z rozwiązywaniem konfliktów.
Lauren Peso Polska S.A. Celujemy w Twój sukces.
Konfliktów nie należy się bać. Sama nazwa konfliktu z łacińskiego słowa z łaciny znaczy zderzenie. I nasze konflikty to nic innego jak zderzenie naszych poglądów, naszych potrzeb i, uwaga, stereotypów, które niesiemy z własnego domu. Ludzie na ogół boją się konfliktować, nie wiedząc o tym, że konflikt tak naprawdę pozwala nam dojść do sedna w naszych potrzeb. Ogólnie istnieje coś takiego jak koło Mora. Mor był, bo niestety już nie żyje, psychologiem i pierwszym mediatorem. To on stworzył tak zwane koło Mora, czyli koło konfliktów. Zwrócił uwagę, że ludzie najczęściej konfliktują się w takich pięciu płaszczyznach. Pierwszy to jest konflikt wartości, który absolutnie nie jest mediowalny. Drugi to jest konflikt danych i jeżeli zostanie on nierozwiązany, to przeradza się w konflikt relacji, czyli o bardzo wysokich emocjach. Kolejny konflikt, który z przyjemnością się już mediuje, to jest konflikt interesów. I ostatni to konflikt struktury. Zauważył, że jest tak zwana czapa konfliktów, czyli konflikty trudno nierozwiązywalne, trudno rozwiązywalne i trudne w ogóle, więc konflikt wartości jest absolutnie nierozwiązywalny, co można dostrzec w tym, co się dzieje w Izraelu i Palestynie. Podczas warsztatów ze mną poznacie wiele narzędzi, które rozwiązują konflikty. Przedstawię Wam dwa, tak z ciekawości. Pierwszym z nich jest parafraza. Parafraza jest tym narzędziem, które pozwala drugiej osobie usłyszeć, co przed chwilą powiedziała. Dlaczego? Ponieważ w momencie konfliktu mamy bardzo wysokie emocje i często mówimy coś, czego tak naprawdę nie myślimy. I w momencie, kiedy druga osoba to powtarza, to aktywuje się akurat w rozmówcy ten moment, ale właściwie stop, stop, nie to miałem na myśli. Więc parafraza służy przede wszystkim słuchaniu, pomimo że jako narzędzie używamy ją w rozmowie. Kolejnym narzędziem, który lubię, to jest dowartościowanie. Taka umiejętność podziękowania drugiej osobie, że to, co mówi, jest ważne. Ważne dla mnie i ważne też dla rozmówcy. Bagatelizowanie tego sprawia, że człowiek czuje się niedowartościowany i ma taką potrzebę, i właśnie nie potrzeba, nie ma potrzeby zaspokojonej. I jeszcze jedno, to jest klaryfikacja. W sytuacji, kiedy dana osoba mówi do nas wiele rzeczy w złości czy w zdenerwowaniu, wówczas dobrze jest się zapytać, bo używa ogólników, ale możesz powiedzieć, co dokładnie, co się takiego wydarzyło. Spróbuj mi to jeszcze inaczej wyjaśnić. Klaryfikacja jest niczym innym jak zadawaniem pytań.
Dlaczego tak ważna jest umiejętność rozwiązywania konfliktów? Po pierwsze, dlatego, że konflikty są cały czas i właściwie nasze życie jest oparte o tym, że o umiejętności rozwiązywania sytuacji trudnych. Bardzo często powtarzam, że ludzie, którzy idą do pracy, niosą ze sobą dwie torby. Jedna torba to jest laptop, telefon i narzędzia potrzebne do codziennej pracy. Natomiast druga torba to są problemy wyniesione z domu. I umiejętność, taka świadomość wręcz, że nie da się zostawić tej torby przed biurem, daje nam dosyć duże pole do popisu, by móc dostrzec, że nasz pracownik chociażby jest zdenerwowany i go się zapytać, co się takiego wydarzyło. Podczas warsztatów często powtarzam, a dokładnie zadaję pytanie moim uczestnikom: wolisz mieć rację czy relację? Bo jeżeli wolisz mieć relację, to takie twarde trzymanie się przy swoim zdaniu nie do końca jest dla Ciebie korzystne. I tutaj pozwólcie, że podzielę Wam się pewną przypowieścią. Pewien mnich podróżował wybrzeżem Australii. Zobaczył piękny zakątek i zdecydował wykąpać się w oceanie. I w momencie, kiedy do niego wszedł i odpłynął kawałek, zorientował się, że jest tak silny nurt, że nie będzie w stanie wrócić do brzegu. I miał dwie opcje. Albo zrzymać się z nurtem i na siłę wrócić do brzegu, albo odpuścić i dać się ponieść wodzie. Wybrał drugą opcję. I kiedy nurt zelżał, bo dokładnie wiedział, że wszystko przemija, to zaczął szybko płynąć, zmieniając delikatnie kierunek. I kiedy dopłynął do brzegu, na plaży stali już tubylcy i powiedzieli mu, jak to się stało, że dopłynąłeś? Tutaj tak naprawdę wszyscy toną w tym miejscu. Natomiast mnich im odpowiedział: mogłem się zrzymać z nurtem. Wówczas straciłbym energię, która potrzebna mi była na to, by wrócić do brzegu. Wiedziałem dobrze, że wszystko przemija, więc należy wiedzieć w życiu, kiedy warto odpuścić, a kiedy z pełną energią iść do przodu. Moi drodzy, rozwijanie kompetencji miękkich w swoich pracownikach pozwala w Waszej firmie nabrać albo stworzyć nową kulturę firmy. I tym samym, jeżeli Was zainteresowałam, zaintrygowałam, to odsyłam Was do strony, do social media firmy Lauren Peso, a także i mojej. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Spotkajmy się na sali szkoleniowej.
Lauren Peso Polska S.A. Celujemy w Twój sukces.